Znajdujemy się na inwestycji Olszynki Park. Jest to budowa najwyższego budynku na Podkarpaciu, trzeciego co do wysokości, jeśli chodzi o budynki mieszkalne w Polsce. Kompleks składa się z dwóch wież, wieży niższej o osiemnastu kondygnacjach mieszkalnych i wieży wyższej o trzydziestu sześciu kondygnacjach mieszkalnych. Docelowa wysokość wieży wysokiej to sto sześćdziesiąt jeden metrów. Na kompleks poza mieszkaniami będą składały się jeszcze galeria usługowa wraz z dwukondygnacyjnym parkingiem. W pierwotnym projekcie wykonawczym była tu jako izolacja akustyczna i termiczna pomiędzy kondygnacjami mieszkalnymi przewidziana wełna mineralna. Ze względu na potencjalną trudność logistyczną w transportowaniu na wysokość nawet stu metrów, zdecydowaliśmy się na zmianę rozwiązania na AIRIUM. Do tej pory wykonaliśmy już ponad dziesięć kondygnacji w tej technologii. Po tym czasie mogę powiedzieć, że no niebywałą zaletą na pewno jest szybkość i łatwość układania tego materiału. Eliminujemy tutaj bałagan związany z docinkami, czy to styropianu, czy to wełny, problem transportu i później utylizacji odpadów. Wypełnia też dokładnie szczeliny przy ułożonych instalacjach podłogowych. Unikamy tu klawiszowania przy późniejszym wykonywaniu wylewek. No i przede wszystkim bardzo dobrą zapewnia akustykę i również dobrze radzi sobie z walorami izolacji termicznej.
Z firmą Lafarge współpracujemy sześć lat. Naszym zadaniem jest rozłożenie piany na powierzchni trzydziestu tysięcy metrów kwadratowych. W ciągu jednego dnia wylewamy dwa poziomy po pięćset metrów. Piana mineralna AIRIUM po czasie zachowuje swoje parametry. Wszystkie szczeliny, które, które były zalane, są dobrze wypełnione, nie kruszą się i spełniają swoje walory akustyczne, jak i wytrzymałościowe. Poleciłbym firmom wykonawczym stosowanie piany mineralnej AIRIUM z racji na szybkość wykonywania, prostotę, logistykę, brak strat.
To pierwsza inwestycja, jaką nasza firma realizuje w tej technologii. Niemniej jakby są dobre rokowania na przyszłość. Myślę, że współpraca jakby będzie kontynuowana w tym zakresie.